As you walk the path of least resistance isn't as simple as you claim it to be! Come on! Your tongue! Your eyes! Your life!
O kurwa, ale flashback. To przez ten kompot malinowy. Ciapsklad.
I am the Ownage, bitches.
Morda gnoju. Zło. Jebanie na ekranie.
Pure Pwnage.
Epizod szesnasty. Nie noszę butów. W co grasz, ogierze?
Jeremy, what is this anyway?
To najnowsze Call of Duty osiem.
That's this, uh, kind of it's called like semi-ticket.
Mama mi to przysłała.
It's kind of like, uh, pushing the buttons on this big controller with the lights glowing.
Jak widzisz, w tej wersji zabijasz Niemców z gitary.
This is kind of like playing music.
Są też bębny. Ciekawie, mogę się joinąć, będziemy w jednym teamie.
Cool, are those drums? Can I like play along?
Wiesz co ci powiem, pierdolnij się w dekiel.
Uh, yeah, the drums. No, you can't.
Czemu nie mogę zagrać? To proste, Kyle.
'Cause Kyle, this is the game.
Bo z ryja nie wyglądasz. Morda chamie, jestem perkusistą Behemota, więc na pewno sobie poradzę, o ile czegoś nie rozjebie.
Well, I'm a musician and I play the real drums, so playing these drums should be hard.
Ja Yeti. No dobra, jak chcesz, myślałem, że jestem twoim bratem, wszystko się tak dobrze układało, ale musiałeś wszystko zjebać.
Okay, fine, you can play your plastic band games by yourself, have fun.
Uspokój się, lekarze już jadą, ten rak mózgu jest niegroźny.
Kyle, can I take a break in peace? I've been working like all morning.
Oh yeah, you worked all morning.
Powtarzałeś tak od kiedy mnie wyjęli z inkubatora i jaki tego efekt?
Well, first of all, you got up at two, and second, all you've done since you got up is play Call of Duty.
Mam wodogłowie nosa i niedowład nóg.
Well, one, Kyle, morning is like relativity, okay?
Po pierwsze, rozmiar mojego penisa to sześćset sześćdziesiąt sześć.
Kind of depends on when you get up. And two, like, C O D four is my job.
A po drugie, buty zakładam na głowę. Praca w szambie też jest pracą, więc zapierdalaj do roboty.
Oh, C O D four is your job, is it? Jeremy, you work in a grocery store is your job.
Nie miałem w dzieciństwie komunii, bo nie umiałem grać nogami na fortepianie.
No, Kyle, that's my part-time job. Okay, I've got like multiple sources of income.
No way!
O kurwa.
Is this a microphone?
Mam nogę. Penis. Spierdalaj drukarko. Do you speak Polish, brudasie? Patrz Kyle, zajebałem bratu kasę, który pracuje jako kelner w jakiejś osranej restauracji.
I can get your breakfast tomorrow. You can get mine tomorrow.
Oddaj mi kasę, jeśli nie chcesz prać we wpierdolu Color Magic.
Why would I buy your breakfast tomorrow? You still owe me like five breakfasts.
Może ty i ja.
Well, 'cause you know, like tomorrow's like...
Razem. Czas na poranny wpierdol.
Are you ready to order?
Może przełożymy to na jutro, w końcu jesteśmy braćmi i nie mamy penisów.
Yeah, can I get like a number one with bacon and uh, beef toast, um, with eggs done like over medium?
Czekaj, nie mam rąk.
Anything else? Yeah, give me like a big orange juice too, like the biggest you got.
Chciałbym zamówić random do jedzenia.
Two more sides of bacon. And uh, so it gets kind of cold outside, so hot chocolate too.
Ponieważ cię zaprosiłem, to pozwolę ci zapłacić.
Pamiętasz, co dzisiaj w nocy robiłeś z odkurzaczem? Odkurzałem na pleta, bo co? Tapczan.
Yeah, but what did you spend it on?
Był nieczuły, to go wyjebałem. Jeremiaszu, kiedy lekarz wykrył tego raka taboretu, od tamtego momentu nie jesteś sobą.
Uh, don't worry.
Przyniosę wycieraczkę.
Okay,
Jak to jest, jak przypadkowi przechodnie ci srają na mordę? Jest zajebiście. Wiesz co, czasami zachowujesz się jak lumpek.
fool and his money are soon parted.
Odwalcie się od niej, przestańcie ją krytykować. Ja pierdolę, znowu orkiestra płonie.
I know.
Mojemu bratu wydrukowali na czole kilofem słowa jebie, więc się nie myje. Na chuj się lampisz, poza tym, że lubię spać w trumnie, to z zawodu nie mam łokci. Ojciec zamykał mnie w piwnicy, bo mówił, że psów nie wpuszcza do domu. A właśnie, byłem z piekarzem, murarzem i dżihadem na imprezce w szkole wojskowej. Gdy oni pili wodę święconą, ja w tym czasie brałem na siebie wszystkie czarne mafie z okolicy. Myślałem ostatnio o moim ojcu, który pracował przy wulkanizacji opon i miał fajne powiedzonko. Jeśli spadniesz z konia, to mu pierdolnij w głowę siekierą. Nagle weszła moja mama i mi zajebała z rakietnicy w oko. Piekarz robił z Żydami co trzeba, używając pieca. Murarz budował stalowe zabezpieczenia z kości czarnych braci, a jihad dowiadywał się, co oznacza kac. Jak tam szkoła? Raz na lekcji języka polskiego spytałem się nauczycielki, czy Jan Kochanowski wpierdalał cegły na obiad, a ona odparła, że to tylko Chopin i nie cegły, tylko parapet. Wkurwiona popiła butan wody ceglanu sodu i zrobiła okrążenie wokół umywalki, chodząc na głowie. Jak chuj. Jestem bramkarzem. Pamiętam, jak kiedyś powiedziałem swojemu ojcu Heil Hitler.
Like, you know, we like party so hard. So.
Jeremy, man.
Opowiem ci bajkę o dwóch pierdolonych bambusach, którzy lubili chodzić po pustyniach na Antarktydzie, więc jeśli nie masz osiemnastu lat, to morda w pasze koniu.
Fun dude, like, oh, last week, we're like cracking jokes and everything.
Tup, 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 tup.
We're like, let's get some grub, let's get something to eat, right? And I'm like, like what, what?
Ziu.
And then he like jumps and does like about like ten backflips in the in the snow and shit.
Sru. Jebut kurwa mać. Ziu, ziu, ziu.
And I'm like, what's this guy doing?
Ziu.
I'm like laughing there.
Ludzie myśleli, że go stary bił prąciem, a on.
He's like, get down.
Kurwa, koleś niedojebany jesteś, wypierdalaj stąd!
What the fuck is wrong with you, <laughs> right? And then people like look.
Wczoraj graliśmy w Mario i ten pierdolony łysol nigdy nie zdechł, aż tu nagle wyskoczyła jego stara na telewizorze, wyjęła lustro i gdy ten łysol zobaczył siebie u niego włączył się tryb rozpierdalania, próbował kontrolować ten wytrysk, ale niestety dostał betonem w oko i miarka się przebrała, wziął moją starą i rozjebał ją o nowiutką konsolę Xbox siedemset dwadzieścia. Nie sądzisz, że mój śmiech jest zajebisty?